Witajcie w naszym najnowszym filmie Unikaj Banków – sześć aktywów bezpieczniejszych niż gotówka. W dzisiejszych czasach, kiedy stopy procentowe są na historycznie niskich poziomach, a rynki finansowe wykazują niestabilność, wiele osób zastanawia się, jak bezpiecznie zarządzać swoimi oszczędnościami. Tradycyjne trzymanie pieniędzy w banku już dawno przestało być najlepszą opcją dla tych, którzy chcą chronić i pomnażać swoje zasoby finansowe. W tym filmie przyjrzymy się sześciu alternatywnym aktywom, które mogą zaoferować większe bezpieczeństwo i potencjalnie lepsze zwroty niż standardowe konta oszczędnościowe czy depozyty. Odkryjemy zalety inwestowania w takie opcje jak metale szlachetne, nieruchomości, fundusze indeksowe, obligacje korporacyjne, fundusze E T F i inwestycje w przedsiębiorstwa prywatne. Pokażemy, dlaczego te aktywa mogą być mądrym wyborem w obecnych czasach, jak każda z tych opcji działa i jak mogą dopasować się do Twoich indywidualnych potrzeb i celów inwestycyjnych. Naszym celem jest dostarczenie Ci wiedzy, która pomoże Ci podjąć świadome decyzje o tym, gdzie ulokować swoje środki, aby zabezpieczyć swoją przyszłość finansową. Dołączcie do nas, aby odkryć, jak możecie skutecznie unikać pułapek bankowości tradycyjnej i wykorzystać alternatywne aktywa do budowania trwałego majątku. To czas, aby spojrzeć poza banki i rozważyć inteligentniejsze opcje inwestycyjne dostępne na rynku. Po naszym wstępie do Unikaj Banków, sześć aktywów bezpieczniejszych niż gotówka, skupiamy się teraz na metalach szlachetnych jako pierwszej i jednej z najbardziej niezawodnych alternatyw dla gotówki. Metale szlachetne, takie jak złoto i srebro, od wieków uznawane są za bezpieczną przystań w czasach niepewności ekonomicznej i inflacji. Ich niezmienne wartości sprawiają, że są one idealnym wyborem dla tych, którzy chcą zabezpieczyć swoje oszczędności przed zawirowaniami rynku finansowego. Złoto, szczególnie, jest symbolem trwałości. W przeciwieństwie do papierowych walut, które mogą tracić na wartości w wyniku działań politycznych lub zmian w polityce monetarnej, złoto zachowuje swoją wartość. W czasach kryzysów finansowych inwestorzy często zwracają się ku złotu jako sposobowi na ochronę swojego majątku, co historycznie prowadzi do wzrostu jego wartości. Srebro, choć mniej wartościowe, także stanowi ważny składnik rynku metali szlachetnych, oferując podobne korzyści przy niższym punkcie wejścia. Oprócz bezpośredniego zakupu fizycznych sztabek złota lub srebra, istnieje wiele innych sposobów inwestowania w te metale. Fundusze E T F bazujące na metalach szlachetnych pozwalają na łatwy dostęp do rynku bez potrzeby fizycznego przechowywania metali. Również akcje firm górniczych i inne pochodne instrumenty finansowe oferują sposoby na skorzystanie z potencjału wzrostu wartości metali szlachetnych. Inwestowanie w metale szlachetne to także doskonały sposób na dywersyfikację portfela. W obliczu spadków na rynkach akcji czy obligacji, metale szlachetne często zachowują stabilność lub nawet zyskują na wartości.
Ta antykorelacja z innymi aktywami sprawia, że metale szlachetne są cennym składnikiem strategii inwestycyjnej, pomagającym zrównoważyć ryzyko i zwiększyć bezpieczeństwo inwestycji. Podsumowując, metale szlachetne oferują unikalną kombinację bezpieczeństwa, trwałości i potencjału wzrostu wartości. Ich rola jako instrumentu ochrony majątku i narzędzia dywersyfikacyjnego czyni je kluczowym elementem dla każdego, kto poszukuje stabilności finansowej poza tradycyjnymi bankowymi opcjami oszczędzania. W naszej serii Unikaj Banków sześć aktywów bezpieczniejszych niż gotówka. Teraz koncentrujemy się na nieruchomościach, które od dawna są cenione jako jeden z najbardziej stabilnych i opłacalnych aktywów. Nieruchomości, w przeciwieństwie do lotnych rynków akcji czy niskich stóp procentowych w bankach, oferują tangibilny sposób na zabezpieczenie i pomnażanie majątku. Ich główną zaletą jest to, że nie tylko zabezpieczają kapitał, ale także przynoszą dochód z wynajmu, co stanowi stabilne źródło zarobku. Złoto i srebro, ciąg bezpieczne, nie oferują przepływu gotówkowego takiego jak nieruchomości. Inwestowanie w nieruchomości, czy to przez bezpośredni zakup mieszkania, domu, czy też udział w funduszach nieruchomościowych REITs, otwiera drzwi do regularnych dochodów z wynajmu. Jest to szczególnie istotne w obecnych czasach, gdy inwestorzy szukają sposobów na dywersyfikację portfeli i minimalizację ryzyka. Nieruchomości są również atrakcyjne ze względu na ich potencjał wzrostu kapitałowego. W długim terminie wartość nieruchomości zwykle rośnie, co może przynieść znaczące zyski przy odsprzedaży. Ta kombinacja dochodu pasywnego i wzrostu wartości sprawia, że nieruchomości są kluczowym elementem w strategii budowania zamożności. Jednak inwestowanie w nieruchomości wymaga także zrozumienia rynku i odpowiedzialnego zarządzania. Ważne jest, aby dokładnie analizować lokalizację, stan techniczny obiektów i potencjał rynku wynajmu, aby maksymalizować zyski i unikać pułapek. Inwestorzy powinni również być świadomi kosztów związanych z utrzymaniem nieruchomości oraz potencjalnych zmian w przepisach prawnych. Podsumowując, nieruchomości oferują unikalną kombinację bezpieczeństwa, dochodowości i potencjału wzrostu wartości, co czyni je atrakcyjną alternatywą dla osób szukających stabilnych i opłacalnych inwestycji poza tradycyjnym sektorem bankowym. Po omówieniu nieruchomości jako stabilnej i dochodowej inwestycji, skierujmy teraz naszą uwagę na kolejny kluczowy aktyw w naszym przeglądzie Unikaj Banków. sześć aktywów bezpieczniejszych niż gotówka. Fundusze indeksowe. Fundusze indeksowe, znane także jako E T F-y, stały się popularne wśród inwestorów dzięki ich prostocie, niskim kosztom i efektywności w dywersyfikacji portfela.
Fundusze indeksowe to rodzaj funduszy inwestycyjnych, które pasywnie naśladują wydajność określonego indeksu rynkowego, takiego jak S and P pięćset czy W I G dwadzieścia. Główną zaletą inwestowania w fundusze indeksowe jest ich szeroka dywersyfikacja. Kupując udziały w funduszu, inwestujesz jednocześnie w wiele różnych spółek. To zmniejsza ryzyko związane z inwestowaniem w pojedyncze akcje i pozwala na skorzystanie z ogólnej tendencji wzrostowej rynku. Inną istotną cechą funduszy indeksowych jest ich niska opłata zarządcza. Pasywne zarządzanie oznacza, że koszty operacyjne są znacznie niższe niż w przypadku aktywnie zarządzanych funduszy, co przekłada się na wyższe zyski dla inwestorów. Dodatkowo, historyczne dane pokazują, że fundusze indeksowe często osiągają lepsze wyniki niż aktywnie zarządzane fundusze, szczególnie w długim terminie. Fundusze indeksowe są również prostym sposobem na inwestowanie dla osób, które nie mają czasu ani zainteresowania, aby szczegółowo analizować rynek. Pozwalają one inwestorom na łatwe i efektywne włączenie się w rynek kapitałowy bez potrzeby ciągłego śledzenia i analizowania poszczególnych akcji. Podsumowując, fundusze indeksowe oferują atrakcyjną kombinację niskiego ryzyka, prostoty, niskich kosztów i potencjalnie stabilnych zwrotów, co czyni je cennym elementem w portfelu każdego inwestora poszukującego bezpiecznych i efektywnych alternatyw dla tradycyjnych oszczędności bankowych. Z funduszami indeksowymi jako efektywną i prostą opcją inwestycyjną za nami, przechodzimy do kolejnego bezpiecznego aktywu, który omówimy w naszym filmie Unikaj Banków – sześć aktywów bezpieczniejszych niż gotówka – obligacje skarbowe. Obligacje skarbowe wydawane przez rządy są powszechnie uważane za jedną z najbezpieczniejszych form inwestowania dostępnych na rynku. Główną cechą obligacji skarbowych jest to, że oferują one z góry ustalony zwrot, co sprawia, że są one atrakcyjnym wyborem dla inwestorów szukających stabilności i przewidywalności. Zazwyczaj rządy wykorzystują te instrumenty do pozyskiwania środków na różne cele publiczne, a inwestorzy, kupując obligacje, pożyczają pieniądze rządowi w zamian za regularne odsetki. Po upływie określonego czasu, znanego jako termin zapadalności, inwestor otrzymuje z powrotem swoją pierwotną kwotę inwestycji. Obligacje skarbowe są szczególnie atrakcyjne w czasach niepewności rynkowej i ekonomicznej. Jako długoterminowe zobowiązania rządów oferują one pewien poziom ochrony przed ryzykiem, jakiego nie zapewniają inne aktywa, takie jak akcje. Co więcej, są one zazwyczaj postrzegane jako niemal wolne od ryzyka niewypłacalności, szczególnie w przypadku obligacji wydawanych przez stabilne i dobrze zarządzane rządy. Oprócz zabezpieczenia kapitału, obligacje skarbowe mogą również służyć jako narzędzie dywersyfikacyjne w portfelu inwestycyjnym.
Ich niska korelacja z akcjami i innymi ryzykownymi aktywami może pomóc w zrównoważeniu portfela, szczególnie w okresach spadków na rynkach akcji. Podsumowując, obligacje skarbowe reprezentują solidną opcję dla tych, którzy szukają bezpiecznych i stabilnych inwestycji. Ich niskie ryzyko, gwarantowane odsetki i ochrona kapitału czynią je cennym składnikiem dla każdego, kto chce zdywersyfikować swoje inwestycje i zabezpieczyć swoją przyszłość finansową poza tradycyjnymi kontami bankowymi. Po rozważeniu obligacji skarbowych jako bezpiecznej opcji inwestycyjnej z ustalonym zwrotem, przejdźmy do kolejnej interesującej alternatywy w naszym przeglądzie Unikaj banków. Sześć aktywów bezpieczniejszych niż gotówka. Pożyczki peer-to-peer, czyli P dwa P. Pożyczki P dwa P zrewolucjonizowały tradycyjne pojęcie pożyczania, oferując zarówno pożyczkobiorcom, jak i inwestorom nowe możliwości. Platformy pożyczek P dwa P łączą osoby potrzebujące pożyczki bezpośrednio z inwestorami, którzy chcą zarobić na udzielanych środkach. Dla inwestorów jest to sposobność uzyskania wyższych zwrotów w porównaniu do tradycyjnych lokat bankowych czy obligacji. Omówimy, jak inwestowanie w pożyczki P dwa P pozwala na generowanie regularnych dochodów z odsetek, co czyni je atrakcyjną opcją dla tych, którzy szukają alternatywnych źródeł dochodu. Warto zauważyć, że pożyczki P dwa P niosą ze sobą wyższe ryzyko w porównaniu do bardziej konserwatywnych inwestycji, jak obligacje skarbowe. Ryzyko to wiąże się głównie z możliwością niewypłacalności pożyczkobiorców. W naszym filmie przyjrzymy się, jak odpowiednie dywersyfikowanie inwestycji w różne pożyczki i staranne analizowanie profilu ryzyka pożyczkobiorców może pomóc w minimalizacji tego ryzyka. Podsumowując, pożyczki peer-to-peer stanowią ekscytującą i potencjalnie dochodową alternatywę dla tradycyjnych inwestycji. Ich zdolność do generowania wyższych zwrotów, choć przy wyższym ryzyku, może stanowić wartościowy element zrównoważonego portfela dla inwestorów poszukujących różnorodnych opcji inwestycyjnych. W ramach naszej serii Unikaj Banków sześć aktywów bezpieczniejszych niż gotówka, obecnie zagłębiamy się w świat kryptowalut jako jednej z nowoczesnych i dynamicznych alternatyw inwestycyjnych. Kryptowaluty, takie jak Bitcoin i Ethereum, rewolucjonizują tradycyjne pojęcie waluty i inwestycji, oferując możliwości, których nie znajdziemy w standardowych aktywach finansowych. Kryptowaluty wyróżniają się przede wszystkim swoją decentralizacją, co oznacza, że nie są kontrolowane przez żadną instytucję rządową ani bank centralny. Ta niezależność od tradycyjnych systemów finansowych przyciąga inwestorów, którzy szukają alternatywy dla klasycznych metod przechowywania i inwestowania kapitału. Jednak ta sama cecha sprawia, że kryptowaluty są niezwykle zmienne i mogą być podatne na gwałtowne wahania cenowe.
Technologia blockchain, która jest podstawą kryptowalut, zapewnia bezpieczeństwo i transparentność transakcji. To innowacyjne rozwiązanie technologiczne umożliwia realizację szybkich i bezpiecznych transferów wartości bez potrzeby pośredników, co jest rewolucyjne w świecie finansów. Mimo potencjalnych zysków, inwestowanie w kryptowaluty niesie ze sobą znaczne ryzyko. Zmienność rynku może prowadzić do szybkich i znaczących zmian wartości, co wymaga od inwestorów ostrożności i dobrze przemyślanej strategii inwestycyjnej. Podkreślamy, jak istotne jest dywersyfikowanie inwestycji i alokowanie tylko tej części kapitału, na której ewentualną utratę inwestor może sobie pozwolić. Podsumowując, kryptowaluty reprezentują ekscytujący, ale i ryzykowny obszar inwestycji. Ich niezależność, potencjał wzrostu i innowacyjność technologiczna czynią je atrakcyjnym, choć spekulacyjnym aktywem, które może zaoferować nowe możliwości dla odważnych inwestorów poszukujących alternatywnych ścieżek do wzrostu kapitału. Po przeanalizowaniu różnorodnych alternatyw inwestycyjnych, takich jak metale szlachetne, nieruchomości, fundusze indeksowe, obligacje skarbowe, pożyczki peer-to-peer oraz kryptowaluty w naszym filmie Unikaj Banków, sześć aktywów bezpieczniejszych niż gotówka, nadszedł czas na nasze podsumowanie. Każda z tych opcji prezentuje unikalne możliwości i poziomy ryzyka, oferując inwestorom różnorodne ścieżki do dywersyfikacji ich portfeli i zabezpieczenia finansowego poza tradycyjnym systemem bankowym. Ważne jest, aby pamiętać, że nie istnieje jedna idealna strategia inwestycyjna. Kluczem do sukcesu jest zrozumienie własnych celów finansowych, apetytu na ryzyko i długoterminowego planowania. Dzięki temu przeglądowi mamy nadzieję, że nasi widzowie zyskali wgląd w różne opcje dostępne poza tradycyjnymi kontami oszczędnościowymi i inwestycjami. Zachęcamy do dalszego badania i nauki o każdej z tych opcji. Niezależnie od tego, czy zdecydujesz się na inwestowanie w bardziej tradycyjne aktywa, takie jak nieruchomości czy obligacje, czy zaryzykujesz z nowocześniejszymi opcjami, takimi jak kryptowaluty czy pożyczki P dwa P, kluczowe jest dokładne rozważenie każdej decyzji inwestycyjnej i dostosowanie jej do własnego profilu inwestycyjnego. Dziękujemy za towarzyszenie nam w tym przeglądzie alternatywnych aktywów. Mamy nadzieję, że te informacje będą pomocne w tworzeniu zrównoważonego i bezpiecznego portfela inwestycyjnego, który pomoże osiągnąć Twoje cele finansowe.